do kurwa do szewskiej pasji, nie?
Mm.
Jakby ten, ten overall po prostu tych wszystkich wydarzeń, które się, wyda- które się stały. I dzisiaj puszczony został materiał na kanał Fame M M A z Maksymem.
A, z Maksymem. A, no widziałem, widziałem. I tam padły ostre słowa, że się obsrałeś po prostu i tak dalej.
I tak. Yy, tak, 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 tak.
Maksym tak powiedział, no.
I ja yy, nie mam nic do tego filmu, w sensie spoko, dobrze, że, że on się pojawił, yy, tylko że ja nie wiedziałem, że taka publikacja nastąpi. A z racji tego, że jestem jednym z współwłaścicieli firmy i te media społecznościowe w dwudziestu procentach należą do mnie, to mam prawo przynajmniej wiedzieć o tym, że taki materiał na ten kanał pójdzie.
Mhm. Mhm. Mhm.
I pokłóciłem się z nim, bo po prostu poczułem się troszkę zdradzony i to mnie troszkę gdzieś tam serduszko zabolało, nie?
Że po prostu nie poinformowali.
Tak, nie, poinform- nie poinformowali mnie i to mnie zabolało.
Mhm.
Myślę, że rozumiesz, o co chodzi, bo tutaj już nie, nie chodzi o jakieś kwestie, że ale BOXDEL, ty yy, kurwa, yy, dzień przed yy, Maksym się dowiedział, mają prawo wrzucić. Oczywiście, mają prawo, ale mogliby mi chociaż też powiedzieć, że, że, nastąpi, że, że, że taki materiał wejdzie. Ja też rozumiem, że materiał, który wszedł na kanał Aferki, który zrobiłem, e, też był bez porozumienia z firmą, tylko że tak, nie, nie gadałem im o tym i, mo, i moż, mogło to być w formie takiego odwetu w moją stronę, tylko że mimo wszystko nadal jest taka zasada, że y, Aferki to jest mój kanał w stu procentach, gdzie Ulfik jest wiadomo gdzieś tam współprowadzącym, no ale prawnie jest to mój kanał w stu procentach, natomiast kanał Fame M M A to wciąż jest w dwudziestu procentach mój kanał.
Mhm. A, nie, nie, nie gadałeś im wcześniej? Mm. Mhm. Mhm.
Widzę, że tutaj y, jakieś lagi.
Że lagi, ale już widzę, że jest git, bo to czasem, wiesz, jest, jest git.
Okej, okej. Tak.
Nie no, kumam, <clears throat> ale już się pogodziliście z Wojtkiem.
I, i tak, już jest wszystko dobrze, nie?
Aha. Więc nie robimy tej swojej federacji?
Yy, a wspominałeś tutaj ludziom o tym pomyśle?
Nie, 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 nie.
Ro- rozkminialiśmy yy, z Sylwkiem yy, coś takiego, że co by było, gdyby zrobić federację, która wróciłaby do korzeni yy, i, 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 i taką yy, ma- małe pato <laughs> odjebać i <laughs> taki klimat.
Tak, tak. Tak, tak, tak. Powrót Daniela Magicala. Dawid Ozdóbka.
Yy, cześć dziewczyny.
Cześć, posłuchamy, co mówisz, nie mądrego.
O kurde, a gdzie wy ten?
No, no widzisz.
Okej, dobra.
Nie trudno,
Okej. Cześć, cześć.
Sylwester.
Nie znamy się jeszcze.
Myślę, że nie, tutaj, tutaj nie, tutaj nie, bo to jest na live, tutaj jest na live.
Dobra, no. Ja nie mogę, wstydniej.
Bo to, <laughs> to jest przypałowe.
No, ty jesteś przypału sam. No.
No teraz prowadzimy...
No raczej, ej, ty też można tu usiąść, patrz na nim.
<laughs> Robi się ciekawie w ogóle.
Robi się ciekawie.
No raczej.
<laughs>
Yy...
Siema.
A to nie ma nic o nim.
Siema, siema.
Miło was poznać.
Was również.
<laughs> Było nudno, dopóki was nie poznałyśmy.
Yy...
<laughs>
No.
<laughs> Okej, to, to
Spoko.
No.
są...
Tego nie wycinaj to w sumie, żeby tego nie...
<laughs> To mówiłeś, że
Yy...
No.
powrót do korzeni, nie?
Żeby tego nie wycinać, no.
A wy y, jesteście...
Tak, towarzysko, no.
Twoją koleżanką, no. To cię
Okej.
Ale było nudno i...
przyjechałyśmy cię, wiesz, kibicować ci.
Okej.
No.
Ale bo wy jesteście z kim tutaj?
Z, no, z Boxdelem, nie? Jak z kim? No raczej nie.
Nie, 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 nie.
Oj, BOXDEL, BOXDEL.
Tutaj... Nie no, dziewczyny nie są ze mną tutaj.
Jak nie? Wiadomo, że z tobą, tylko on się nie przyznaje, nie?
Ale...
A ja wam to tak nie przeszkadza?
No.
Ktoś tu chodzi, ten...
No troszkę, troszkę tak, nie?
Trochę, nie?
Dobra, idziemy, nie?
<laughs> Trzymajcie się.
Się trzymaj. Jak to usuniesz stąd, nie? Zobaczysz.
Co?
Jak to usuniesz, nie?
Co usunę?
No, to co powiedziałam.
No nie.
No.
Nie, to będzie, wiesz.
Dobra, usunie, nie?
Ale Kingę znam ogólnie.
No widzisz?
No bo Kinga jest ze Śląska, nie?
No raczej, no.
No. Trzymajcie się.
No ty się trzymaj, powodzenia. Miał być bilety, co?
<laughs> Pierdolę.
Dlaczego nie załatwiłeś koleżankom biletów?
No.
Dobry wieczór.
Wieczór, no.
Witam, witam.
No.
Jest jakaś impreza?
Raczej, no.
Ja pierdolę. Ale mnie to...
Zorganizować, nie?
No właśnie, kurczę, daleko nie trzeba szukać, jesteśmy.
No. My też jesteśmy.
Ej, Nikola, ten.
Mój kolega ginekolog, masażysta.
A, no to nie, to nie nasza klimat.
Z Poznania. No poważnie.
Nie, to nie gadam się.
Pan ginekolog, dorabia na bramce, a w ogóle jest ginekologiem.
Ja nie lubię ginekologów. A to, to, to tym bardziej nie. Jak się damy na pracę, tak chujowy ginekolog.
Co? No właśnie, no właśnie chujowe.
Możemy skorzystać.
A to, a do, do kogo ten?
Ej, ty tu na głos gadasz i to to wszystko słychać gdzieś tam?
To na żywo jest.
Kurwa nazwiskiem tej.
Do, ko do kogo?
Nie no dobra, to ginekolog pani X.
Oj, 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 no jest dobrze.
Do kogoś?
Ciepło mi.
Pani ma tam tatuaż?
Co?
Gdzie? Tatuaż?
Stary.
Byłego chłopaka, stary, nieważne.
Do ciebie chyba, BOXDEL.
Już jest
<laughs>
No to raczej jest nie, nie ten, niemożliwe.
A koledzy się od razu patrzyli, nie?
No.
Coś tam.
Nie, nie.
Co wy tu robicie?
Może live'a?
No.
Teraz piszę live, więc uważajcie, co mówicie, bo
No.
Ja nic nie mówię.
pójdzie w świat, nie?
Kocham moją żonę.
Kurde, i to jest konkretnie, nie?
To jest naprawdę poddymiony live, stary. To jest zajebisty livestream, nie?
No.
Ale ja mówię to całkiem świadomie i poważnie.
Zobaczymy.
Dodała tym.
Nie, no tak, tak. Tak.
Cześć, cześć, Nikola.
Ale BOXDEL tutaj był przyłapany <laughs> gorącym uczynku.
Ale to na żywo jak
Nad czym się zapalił?
No,
Ja,
Ja jestem
Masz przejebane, nie?
ja przed chwilą przyjechałem.
Masz przejebane.
Sylwester uważaj, bo ja jestem teraz jego menadżerem kurwa od dyskoteki.
Ja fajnie.
<laughs> Ja, to jest najlepszy live, stary, naprawdę.
No. Ale zobacz, już ludzie piszą, nie?
Ta, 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 ta.
<laughs> Widzisz, co się dzieje.
Ja pierdolę.
Mówimy, idziemy na fajka, może spotkamy kogoś fajnego.
Fałszywy mnie, fałszywy mnie.
Może ja się posunę, co?
Nie, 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 dobra.
Nie, siądźcie, siądźcie. Nie, BOXDEL, zostań, nie uciekaj. Nie uciekaj.
Pierdolę, jak mnie wyrzucił.
Dobrze, BOXDEL, o czym my rozmawialiśmy?
Właśnie, kontynuuj.
Eee...
Widzisz, zapamięta.
Niesamowite jest.
Ja jestem niesamowita? Czemu?
No tak ogólnie.
Aha, ty też.
Ja
Ale nie tak ogólnie.
Pamiętaj, że to jest na live.
Tak.
A.
Pamiętaj to teraz.
<laughs> Bo przed chwilą mówiłeś, że kochasz
Pamiętaj.
Skąd panie znacie?
żonę. Co?
Skąd panie znacie?
Ja nie znam.
Z widzenia. My się znamy z...
Ja, ja znam, znam Kingę, ale Amandy nie znam.
No właśnie, widzisz? A mnie znasz, no.
No ciebie znam.
No widzisz? No nie no.
Ciebie znam, ale nie wiem, co tutaj robisz.
Już myślałem, już myślałem, że z telewizji
Przyjechałam do ciebie. Pokibicować ci.
Przecież, <laughs> przecież ja ten...
kubańskiej.
Yy, tu nawet nie śpię.
Ziomuś, byliśmy w tej śląskiej byliśmy w tej śląskiej prohibicji, nie?
<laughs>
Mam, byliśmy w tej śląskiej prohibicji, no masakra.
Jeszcze raz? Dobre?
Gdzie byliście?
Katowice, Śląska Prohibicja, restauracja, petarda jest.
Dobre jest jedzenie, no.
O jest.
Bardzo dobre, ale wiesz co żeśmy zrobili?
Lecę, lecę z
Nie wiem, co powiedzieć, nie?
Przejedliśmy później do piekarni.
Ogólnie.
E, ja, te, ja też nie wiem.
Bo bym chciał, wiesz, podpytać, kto tutaj ten
Gdzie jest lepsze?
No.
wezwał.
No ja też wiem.
<laughs> I tak dalej.
<laughs>
I by zaraz były dymy.
Co?
Że się okazało. Kogo obstawiasz? Który z zawodników mógł wezwać?
O.
Hmm.
Zaraz się dowiem.
O, dobra.
Ty, bo
Chodź Kinga pogadać.
No wesoło, wesoło. Ale BOXDEL, wracasz później do mnie?
Tak, za minutkę.
Nie no, chyba z trzy minuty dasz radę.
Nie no, dam dwadzieścia.
Nie przesadzaj.
Dobre. No, dobry, mega.
kamera, kamera poszła.
A tam zaraz awantura się na korytarzu znowu się zaczyna.
Siadaj tu, siadaj, siadaj.
No, niech zależy to to wcześniej, nic nie jest tego,
No, dobry live'ik, nie?
A wstrzymane jest teraz?
Nie, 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 ciągle leci wszystko.
A, tak?
One nie wiedziały, no, że na żywo.
To moje łóżko.
Gdzie piętnaście minut, dwie minuty jesteś.
Nie, BOXDEL teraz tłumaczy, <laughs> że... Ajej.
Ale to piętnaście minut
No cóż, widzowie, no takie życie jest, nie?
To ona przyjdzie, powie, co, co, co wy chcecie, chodźcie do hotelu.
Takie jest życie.
Ja tak nie jestem. Kto ty jesteś? Jak tam Sylwester przed jutrzejszym dniem? Porażka?
Że ja? Nie, bardzo dobre mam nastawienie.
Widziałem chłopaka, chodzi, chodzi, chodzi. On trenuje, to widać, że trenuje. To jest fit, że nie trenuje.
Słucham?
To jest fit, że on nie trenuje.
Ale o kim mówisz?
No twoim przeciwniku.
A wiesz, z kim ja walczę?
No wiem.
No z kim?
No nie wiem jak on ma, to ja nie znam tych youtuberów, ale wiem.
No to jakiego jest wzrostu?
No niższy troszeczkę od ciebie.
I uważasz, no widziałeś jego tarczowanie i tak dalej?
Ja uważam, że to jest wszystko zmyłka.
Że zmyłka? Okej.
Czemu ty tak wierzysz?
Ja tak nie uważam.
Sylwester na kanał.
Ja tak nie uważam.
Ja uważam, że widać, że trenuje.
Myślę, że będzie.
Po krokach, których nie, raz po raz robił, było widać. To tak nie, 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 nie uczysz się tego.
Nie no, na pewno, na pewno jest wysportowany, ale ten...
Tak.
Jestem.
Nie, nie, widać, że sporty walki.
Czyli uważasz, że, że, nie, że nie trenował wcześniej w
Jak ma ten jego przeciwnik dany?
Tak.
ogóle?
Dany, tak?
Nie no, coś tam trenował, ale nie to, że ukrywa jakieś, jakieś
Dany. Dany.
Dobra.
niesamowite techniki, to nie...
Dobra akcja, no to było śmieszne.
No nie, to nie jest kwestia niesamowitych technik, wiesz, no ale gdzieś tam, ale gdzieś tam przygotowanie wcześniejsze ma.
Nie, nikt tego nie powiedział, że niesamowity, tylko widać, że to nie jest live.
Nie, no to on chodził na boks dwa lata, ale rekreacyjnie.
No, no ale no widzisz, ale o tym właśnie mówimy.
Widać. A, a co ci
A,
O
przed chwilą mówiliś, nie
Tomek!
nie,
tym, o tym mówię.
wiedziałem?
bo myślałem, że chcesz mi powiedzieć, że on coś skrywa, że wyjdzie do oktagonu i będzie zajebisty jakiś.
Nie, powiedziałem ci, że po krokach, które robi, widać, że, że coś robił.
Widać, że coś robił dłużej niż,
Powiedziałem ci coś takiego.
Tak, tak, Nie, on w ogóle trenował
niż do tej
A nie, że niektórzy jak mówią, że jedenaście dni trenuje, nie ma czegoś takiego.
piłkę, tenis, no i... Nie, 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 on wcześniej trenował już na trening, tylko że rekreacyjnie.
No to było, no to, to ci mówię, że to, to ci mówię, trenuje.
Aha, aha.
Parę takich osób, które nic nie pokazywały dzisiaj na media treningu, a jednak wiemy, że gdzieś
Mhm.
Tak, że trenują, jest coś od paru lat.
tam, że coś tam trenują dużo, wiesz, i chcą pokazać dopiero jutro tak naprawdę, nie?
Ale o kim mówić? O Saszy czy o kim?
No na przykład chyba Miły Pan.
No właśnie jestem ciekawy tego miłego pana.
A Miły Pan, ja uważam, że on trenuje.
Tak, widać, no po ruchach
No,
Miły pan?
też było.
Tak.
Okej.
dobry chyba.
Ja myślę, że on trenuje i to nie jest tak, że on tutaj pokazuje, znaczy tutaj nic nie pokazuje, praktycznie nic nie pokazał, tylko po to, żeby jutro zaskoczyć.
Mhm.
Ja mam takie wrażenie.
No, zobaczymy.
Już widzę y, y, komentarze w stylu y, poruchałeś i że szybki y, BOXDEL.
<laughs> Nie, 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 nic nie było.
Nie. A wy, wie, wy wiecie, do kogo dziewczyny przyjechały?
Nie, nie.
A, ale czyli wiecie, ale, ale nie, nie, nie.
Ale coś wiesz! <laughs> Okej, <laughs> ja pierdolę.
<laughs> Okej, okej.
Nie, nie rób se żartu, bo to zaraz ktoś wyniosie, że ja, ja, ja z tym nie mam nic wspólnego, proszę państwa.
On tylko płaci.
Nie, jak, jak
Nie, ja preferuję
<laughs>
wiecie, to też nie gadajcie, nie?
płatną protekcję, ja mam żonę, którą bardzo
Bo to tam...
Ta, to są ten, nie?
Tak, bo jest live i jak...
Michał, bardzo się proszę, Michał, bardzo się proszę, zreflektuj się.